Siemano ziomeczki, z tej strony kacper0s. No i jak <clears throat> widzicie też po tytule i tutaj już w wstępie, zaczynamy grać w Minecrafta na telefonie. Coś mam nadzieję, że jeszcze wleci dziś albo jutro, jak to nagrywam, odcinek z Minecrafta na komputerze. <clears throat> No ale to jeszcze zobaczmy. No to zacznijmy już może. Mój świat to będzie... A niech będą Minecraft święta. Już niedługo święta idą, no to trzeba się dostosować. <clears throat> Nie biorę skrzynki, bo sobie nie biorę mapy. Tutaj, to jest bardzo ważne. Ponieważ, no skoro są święta, no to śnieżna wioska. Oczywiście nie będę wchodził do tej wioski, tylko ją ominę i pójdę, żeby nie było, żeby tak łatwo. Że właśnie sobie wybrałem. Właśnie, wiecie co, chyba na sam początek aktywuję kody i zachowaj ekwipunek. Na sam start, nie wiem, tak w piątym odcinku to wyłączę, żeby to tak po prostu było. <clears throat> No to co, zaczynamy. No i tutaj chunków zwiększyłem. No nie ma co przedłużać, no to zaczynamy. O, już się ładuje. Słuchajcie, jeżeli podoba wam się kontekst właśnie, że Minecraft tak dalej, to możecie zasubskrybować mój... To chyba nie jest pustynia. A, to jest okej. Możecie zasubskrybować <clears throat> mój kanał, zostawić dzwoneczek, ponieważ teraz zostawia on nowy dźwięk. Zostawić łapkę pod tym filmem, możecie sobie obczaić moje poprzednie filmy, jeśli chcecie. A tu my już mamy trzcinę, a więc trzcina się nam bardzo przyda. No ładny, ładny jest ten lodowiec. <clears throat> Jeszcze muszę trochę obczaić ten sterowanie, bo nie jestem aż tak już zaprawiony, więc możecie mi pomóc jakby jakieś porady właśnie, jakbym lepiej, żeby mi było, nie wiem, jakiś inaczej. Na przykład mi ten się nie podoba, a nie mogłem to sterowanie mi się nie podoba, a chciałem znaleźć takie, żeby był drążek po prostu, żeby sam No, żebym kręcił, a nie po prostu klikał w dany przycisk. Bo to mnie trochę wkurza, bo na przykład chcę iść do przodu, a mi skręca w prawo, w sensie na ukos tak idzie i tak dalej. No mnie to trochę wkurza. No ale no to też jest do wyuczenia, więc się postaram. Łomisiek! Już mamy miśka pierwszego. Drzewo też, a więc no to co? Chyba zaczynamy nasz survival. Tutaj pierwsze nasze ścięte drzewo. <clears throat> Słuchajcie, może jeżeli mi się uda, to w najbliższym czasie coś tak, to zrobię właśnie live'a z Minecrafta właśnie na telefonie z tego serwera. I prawdopodobnie na tym będziemy budowali dom, może coś takiego zrobimy. Tu jest fajny lasek, duży. Super, super, super. Dobra, ale wiecie co? Na razie to ja jeszcze zetnę może z jedno drzewko. I pójdę do kopalni, no bo co mam robić w sumie tutaj tak na powierzchni. Może jeszcze pójdę tam pozabijać właśnie jakieś zwierzątka, bo jednak mi jedzenie już idzie. Tam widziałem dwie owce tam wcześniej. <clears throat> To jeszcze na łóżko już pozbieram od razu. Możecie też podawać w komentarzach, co by miał na telefonie nagrać, jaka wam by się gra podobała. No, ja akurat wybrałem Minecrafta, ponieważ no to jest taki, no już najbardziej chyba znana gra na telefon. Nie, miśki dają ryby, nie? Zawsze można spróbować. Nie, nie bij! Ła, kurde, nie. Właśnie to sterowanie mnie. No dobra, jedna rybkę mamy. A, już biegać nie możemy nawet. Kurczę, lipa. <clears throat> O, dynia, super. Kurczę, no. Naprawdę nie można było zniszczyć tego rybą. O, świnki. Super.
Wracaj! O, zginął. Jedno naprawdę. O, ta szybciej poszła, super, super. No dobra, no mamy 5 jedzenia. No to zanim to zjem sobie przepalę, żeby było więcej. <clears throat> No ale jedzenie mi się kończy. O, co? O, mała świnka! Hi, hi, hi. Urośnij szybciej. Krówka! O, nawet dwie. Super, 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 super. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. Gdzie uciekasz? No nie! No. Gdzie ty jesteś? <laughs> No nie, o to, dobra. <clears throat> No kurde, no jeszcze skórę byś mogła dać. Ty dasz skórę, czy nie dasz? O! Super, dwie skóry, dwa mięsa. Tam jeszcze dwie owiece łażą. <clears throat> To się też zabije. I my. Jedna owca, też dwa mięska. O, żółw tam w ogóle przepływał. I myk, druga owca, też dwa mięsa. <clears throat> No słuchajcie, no powoli to my już normalnie pod jaksy będziemy szli. Ale szybko muszę, szybko poszedł właśnie. Że się wkopał na chwilę. To właśnie 8 kamienia. Szybko. No naprawdę woda. Dobra, no to czas skraftować nasze pierwsze przedmioty. Jeszcze crafting. <clears throat> No sobie go postawię tam. Kilo.
No i co, no tutaj to sobie nie pokopię, nie? Muszę gdzieś się obok wkopać. To jest andezyt. Andezytu nie chcę kopać. <clears throat> Tylko sobie kilo będę niszczył. O, jest. Kamień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Dobra, i teraz już można zrobić piecyk. Od razu sobie przepalimy jedzonko. Tu jest kobyl. Aha, nie chciałem tego łączyć. No to dobra, to sobie tu wstawimy. To damy do paliwa. <clears throat> To tu. Noc się już powoli robi. Ajej, nie mogę sobie zrobić łóżka, kurczę. To ja szybko pójdę na zimowy biom. <clears throat> On był chyba w tą stronę. O, dobra, już mogę zjeść. Nie no, daj mnie to. Tu do łapki. O, dobra, super, super, super. Ech, ile my już mamy nagrania? O, 11 minut. To... Nie wiem, tak może do 13... Nie, może do 15 minut będę nagrywał. 15-20 minut takie odcinki będą. Pewnie. <clears throat> Wiecie co, chyba... Może nie dynią. Ale dirtem tutaj może zalepię po prostu. Tu i tu. <clears throat> Już nie, bo nie będziecie nic widzieć, a więc tutaj to otworzę. Tutaj mi nic nie wejdzie. A tu mi się jedzonko będzie przypalało, tak dalej. Paliwo mi się kończy. To jest mój największy ból. Teraz szybko jeszcze sobie nakopię na kilof, mieczyk, sikierkę, łopatę. To mieczyk, kilof, łopata i siekiera.
Czemu a, no tutaj. Ojej, jeszcze kilo wrzucimy, może to coś tam pomoże. A, no i tak mieliśmy zrobić te przedmioty. Kilof. Siekiera. Łopata. I patyków zabrakło. <clears throat> No nie. No dobra, dobra, dobra. I myk mieczyk. To sobie teraz trzeba poukładać. Dobra. Już jedzonko się przepaliło? Super. Nie przepaliło się, bo nie mam drewna. A jest już noc. Słyszałem tam szkieleta. Jeżeli mało widzicie, to przepraszam, <laughs> ale no nic akurat teraz nie zrobię. <clears throat> Ajajaj. Ten żwir będzie teraz trochę przeszkadzał. Ale może jak w przyszłości będę chciał coś zbudować z cementu, no to już będę mieć żwir na cement. To już powoli się kończy. Ile jeszcze mam tego żwiru? Pół staka, no to tak. Tak mega, mega, mega dużo nie jest, ale no. Wow. Ja myślałem, że to jest... Aha, bo to jest granit. To tak wygląda trochę jak żwir. <clears throat> Może jakiś węgiel bym poprosił, może żelazo, coś takiego. <clears throat> Kurczę, zapomniałem włączyć właśnie, żeby mi kordy pokazywała, ale to już włączę po odcinku. Właśnie, właśnie, właśnie. A propos odcinka, to wyjdę i się już chyba z wami pożegnam, no bo już trochę trwa ten odcinek. Już chyba nawet powoli dzień robi. <clears throat> No może nie. No ale no co. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i cześć!